Czy warto kupić torbę Alilo? O tym powiem Wam w tym filmie. Wszystkie produkty Alilo możecie kupić w zestawie. Króliczki możecie wybrać z torbą Funny Bunny Bag, małą lub dużą. Również możecie kupić klocki razem w zestawie z torbą lub naklejkami. Torby są produkowane i szyte w Polsce specjalnie dla Alilo. Są wykonane z takiego grubszego materiału, minki lub takiego grubszego polarowego. Torby oczywiście można wrzucić do pralki i z nimi nic się nie stanie. I słuchajcie, tu są nie dość, że takie urocze uszka, czyli imitacja króliczka, to do tego one mają specjalne uchwyty. Więc dziecko nie tylko może wziąć sobie na plecy, ale może też wziąć w dłoń. I to jest super wygodne. Bardzo często jest tak, że dzieci same chcą nosić swoje zabawki i z dumą wręcz noszą na plecach takie torby i plecaki. Zacznę od klocków i małej torby. Jeśli chodzi o pudełko, to mała torba niestety nie pomieści żadnych klocków z pudełkiem, natomiast pokażę Wam, jak się klocki same zmieszczą. Do tej małej torby zapakowałam klocki Alilo 40 elementów i zobaczcie, tutaj one są zapakowane prawie na styk. Czy coś jeszcze się tutaj zmieści? Zmieści się w podróż na pewno mały mus z owocami i mała woda. No pewnie będzie wystawać. O. I tym oto sposobem mała torba jest zapakowana pod samą górę. Teraz zapakowałam klocki magnetyczne 30 elementów i jeszcze mam połowę miejsca. No dobra, to teraz sprawdzimy, jak mieszczą się króliczki w małej torbie Funny Bunny Bag. Króliczek G6 wraz z etui owieczką wrzucam. G7 jest tej samej wielkości, więc tak samo będzie pojemnościowo się sprawdzać. Mała woda już tak na wcisk. Ale zobaczcie, po wyjęciu tych wszystkich rzeczy to jeszcze jest połowa miejsca. Alilo Smarty Bunny R1 jest najmniejszy, więc też sprawdzamy, jak on się tu zmieści. O, zajmuje dosłownie tyle miejsca. O. Zobaczmy, czy Alilo R1 zmieści się do małej torby na prezent. O, zobaczcie teraz te uchwyty bardzo są pomocne, żeby właśnie włożyć pudełko. Zaciskamy. O, i zmieściło się. Super. No to teraz pokażę Wam, jak wszystko się mieści w dużej torbie Alilo. Ja mam tutaj minki różową. Zaczynamy od G6.
Zobaczymy, jak się zmieści z pudełkiem na prezent na przykład. No ten to już tutaj spokojnie wejdzie i zobaczcie, ile jeszcze ma tutaj miejsca. Teraz pokażę Wam, jak w tej dużej torbie mieści się króliczek G6 i etui owieczka. Mokre chusteczki, cała duża paczka. Woda. No tak jakbyśmy dziecko na podróż szykowali. Mus owocowy. O, no i może jeszcze jakąś kolorowankę. Już jak jedziemy, to już zapakujmy go. O, i zobaczcie, ile tu jeszcze miejsca jest. Jeszcze jest pół torby wolnej. No wiadomo, że wtedy to już dziecko tego nie uniesie, ale chodzi mi ogólnie o to, żeby pokazać Wam, jak ona jest pojemna, ta duża torba. Te torby są fajne na wyjazd, do przedszkola, na podróż, do samochodu, więc no, bo naprawdę są fajne, pojemne. O, i milutkie. To teraz klocki. Najpierw 40 elementów Wam pokażę. Pudełeczko. Wejdzie czy nie wejdzie? Wejdzie. Czyli jak kupujecie na prezent, to możecie spokojnie włożyć w dużą torbę. O, no i mały zestaw. O, spokojnie wszedł i jeszcze tu się zmieści kilka rzeczy. Ja z takiej racji, że ogólnie nie lubię pudełek, wiecie, wszędzie są tylko pudełka, to fajnym właśnie też jest elementem na przechowywanie, żeby wrzucić sobie do takiej torby właśnie wszystkie klocki. Pudełko można wtedy sobie wyrzucić. O, można tu też wkładać królika, żeby wszystko miało swoje miejsce w pokoju. Tu jest 40 elementów i zajmuje mniej jak połowę torby. Mam nadzieję, że ten krótki filmik z torbami będzie dla Was przydatny. Bardzo dziękuję i do zobaczenia.